O, ktoś idzie w moją stronę. O witaj Draco Hunter, co cię to sprowadza? Siemka Dave, idę do Thais, żeby się spakować, i ruszam na poszukiwania legendarnego potwora Massacre, a mogę iść z tobą? Pewnie, przyda mi się dobra ekipa. Czekaj to na mnie Draco, a ja pójdę do depo, żeby zdobyć jakieś free temy, dobra. O kurwa, jakiś nobek idzie. Siemka, gratuluję levelu. Spadaj nobie, proszę dasz coś, won bo cię zabiję, masz ladny domek, dasz inwa, nie ale dam ci coś innego, co takiego, przypierdolę ci z bełta, a dasz coś, okej masz. Ha ha ha, padł ten nobek. A kto to idzie, to Mephisto of Sorcerer. Siema Mephisto, siema Draco, ej Mephisto, zbieram ekipę, żeby odnaleźć legendarnego potwora, pójdziesz z nami? Pewnie, że pójdę, i tak nie mam co robić. O, siema Mephisto, siema Dave, ja pierdolę, skąd masz korwa takie zajebiste dresy, hehehe, się gra się ma, wczoraj kopiłem w Biedronce, za milion G P, serio zajebiste, hehe wiem bo moje, dobra chłopaki nie chcę wam przerywać, ale massacre czeka, czekajcie chwilę, telefon mi dzwoni. Korwa, czego? Siema Draco, dzwonię, żeby ci powiedzieć, że nie mogę iść dziś na tego potwora, jak to korwa nie możesz, gdzie ja znajdę drugiego blokera, nie mam pojęcia, poszukaj se sam, dobra nara i masz haunted. Dobra, idziemy bez blokera. Ja pierdolę, jakieś noby idą w naszą stronę. Dawajcie itemy, bo was zajebiemy. Ha ha ha, co za pojebane noby, zaraz wam przypierdolę z mojego czaru mas san, ha ha ha, a macie. Co za noby, padły na hita, dobra nie ma co stać, lecimy dalej. O kurwa, co ja widzę, D J Orszak jedzie swoim Viperem.
Niech żyje wolność, wolność i swoboda. Niech żyje zabawa i dziewczyna młoda.
Korwa, ale zimno w tym Sfargrond, tak mi też. Jezu Chryste, co to korwa jest, ja pierdolę, ale napakowany, to Podzianowski, zajebmy go, zanim on rozjebie nas. Ha ha ha, zdechł, patrz kto idzie, to chyba Rydzianin, masz rację, to on. Siema siema, siemka Rydzianin, gdzie tak lecisz? Idę polować na Orszabala, korwa mać, dobra chojnara, znajdziemy innego. Dobra choj, idziemy dalej. Nie idźcie dalej, czemu dziadko, tam jest lodowiec Hrodmir, no to co, żyje tam ogromna bestia, która was pożre, ha ha ha, spadaj dziadko, i nie wkorwiaj, bo my i tak idziemy dalej. O, to musi być lodowiec Hrodmir, tak, a to jest wejście, boję się trochę, ale i tak wchodzimy. Ha ha ha, co to za kotafon, nie wiem, ale zabijemy tą pokrakę. Ja pierdolę, co za choj zabił nam kotafona. Elo elo ziomki, ha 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 siema Lardzik, yo, yo, chodź z nami na masakrę, bo potrzebujemy ekipy. Teraz nie mogę, przed chwilą zajebałem komuś lota z deda, niosę go do depo, dobra to my idziemy, nara Lardzik, nara. O, jakaś dźwignia, ja chcę przestawić, dobra Mefisto przestaw. Korwa, a, co to do cholery jest, a, a. Ja pierdolę, zabił Mefista na hita, co robimy, a jak korwa myślisz, spierdalamy. Osiema Draco i Dave, a gdzie jest Mefisto? Siema korwa, Mefista zajebał masakrę, na jeden strzał, korwa, dzwonię do Pedzaraza.
Halo Predzaras, tak to ja, słuchaj, potrzebujemy cię na lodowcoch Rodmir. Po co, jak to korwa po co, masakrę zajebał Mefista, a ja chcę zajebać lota z Deda, musisz bloknąć masakrę, dobra zaraz będę. Siema Predzaras, siema siema, to kiedy ruszamy, teraz, okej. Czy to ten lodowiec? Tak to ten, musimy wejść do tej jaskini, dobra wchodzimy, tylko ostrożnie. Korwa mać, znowu ten kotafon, Lardziku wesmo pierdolnij ze strzały, już się robi, przypierdolę mo, z mojego Golden Bowa. Ha ha ha, zdechło gówno, lecimy dalej. Boże, ale to korwa wielkie, wiem, ale musimy to jakoś zajebać, to jeden z najgroźniejszych bossów. Dobra słuchajcie, Predzaras blokujesz masakrę, a reszta bije, a ja se włączę muzykę z telefonu, tak dla bajeru, gotowi, tak, tak, okej blokuj. O ja pierdolę, ale masz zajebistą muzykę w telefonie, dawaj telefon albo haunted, ha ha ha, nie ma mowy. Ha ha ha, masakrę pokonany, jaki lot, nic nie wypadło, jak to korwa nic, nie oddawaj, widziałem, że coś było. Korwa, myślałem, że uda mi się zajebać lota, bierzcie, tarcza z łosek smoka, a teraz spierdalamy stąd, bo lodowiec się rozpada.